Dzisiaj opowiem o tym, jak po prostu kobiety wezwały po prostu falę nieszczęść i po prostu wszelkiego przybytku, co tam jest nieszczęść, tego, czy wszystkiego tego, co złe. Przyzwały i tam mówią, że potrafią odczarować, tylko żeby się im kłaniać, coś tam, bo są szpetne, mówią, że są szpetne i sobie przypisują. I ten nie obchodzi mnie to już, czy są szpetne, co przypisali mi falę nieszczęść na czterdzieści jeden, na taką epokę, że po prostu żygać się chce. Żyję, mam już czterdzieści jeden lat, a po prostu trzynaście lat temu zaczęta jest epoka nowa po prostu niszczenia mnie, bo prowadzam się godnie, nie żyję po prostu według ich reguł, a one chcą, żeby im się kłaniać po piździsko i samo po prostu, żeby klękać przed nimi, żeby czuć z przodu ich spis, po prostu, żeby po prostu zniewolić mnie po prostu do jakiejś szpetoty czy czegoś, bo mam inne upodobania niż po prostu reszta tej rasy, a próbują się kupić moje upodobania, jak to wygląda, kiedy zniszczą mi umysł, po prostu porządny piękna czy cokolwiek takiego i po prostu będą mi deprawować mózgi i po prostu rozwalać całe systemy. Od nerwowego po same krwionośne, bo wstrzykiwali mi różne zastrzyki w psychiatryku i po prostu zniszczyli mi po prostu hierarchię taką, co jest ładne. Pokazywali mi po prostu zbrodnicze po prostu rzeczy, jakichś po prostu ala chorych, po prostu, że nie może, ala chorych, to po prostu nie można określić po prostu, co, co to jest grane po prostu z tą osobą i co, co, i po prostu nie osobą, tylko z tym czymś po prostu nie wiadomo, co jest grane i po prostu coś takiego, przepraszam za przejęzyczenie, to za osobę mam zostaje tutaj skasowane i coś takiego o osobie i coś takiego. Mam nadzieję, że ocenzurują to dokładnie i po prostu zrobią jakąś barykadę na to i po prostu skasują to słowo bezpiecznie, tak jak po prostu Urasi usuwałem i po prostu ten, taki mam przykład, ten, żeby nie rozprzestrzeniać po prostu fali po prostu tej, tego czegoś, co po prostu mówi, że jest po prostu ala człowiekiem czy cokolwiek, a po prostu wzięte jest po prostu to, że nie można użyć tego, tych słów i po prostu jakaś litość i po prostu te, bo jakieś te wysłały po prostu te samą księżną po prostu wszelkiego przybytku takiego zła i po prostu ten, oraz będą przyzywać jeszcze gorsze rzeczy, żeby po prostu mnie niszczyć, bo się prowadzę godnie i po prostu godnie żyję. A jak nie miałem z kim żyć, to żyłem sam i też godnie żyłem i po prostu ten. I nie obchodzi mnie to, co sobie przypiszą po prostu te rody, że zwalczyły czy cokolwiek, albo uniewinniły go, są winne tego, że po prostu byłem, byłem po prostu skrzywdzony, a chcą mnie jeszcze wycofać żywota, albo ukryć po prostu to życie, albo po prostu zniszczyć po prostu wszystko, co jest, to, bo dotarły do nich jakieś reportaże czy cokolwiek takiego, a nie było zabezpieczenia, więc po prostu zabezpieczam to tym planem i tym i coś takiego. I oraz, że będą niszczone po prostu za wszystko, co zrobiły. I oraz po prostu ten, bo chcą się wykupywać przed tymi wszystkimi, albo żeby jej uniewinniała ta księżna, albo ktoś tam dalej, co sięgają po prostu, bo drą mordy już oddałem ten, i zaczęły swoją po prostu deprawację po prostu organizmu mojego do reszty. Że po prostu będę chodził jak po prostu jakiś ten Za mną coś, żeby nie będę kontaktował i będę się kupował łaski starych kolegów, żeby po prostu mieć kolegów. Takie to rzeczy też uprawiają. To mam dzisiaj wam do przekazania. Dziękuję, do usłyszenia. Oraz po prostu z deprywacją organizmu przeprowadzają. Dziękuję, do usłyszenia.